Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ricky, a jest ze mną standardowo w sumie.
PODKARPACKI LS Team.
A dzisiaj gramy w grę Slitherio. Tak jak obiecałem w zasadzie użytkownikowi Kajuś.pl. Tak więc, no, bez zbędnego gadania zaczynam pierwsze ja. Gdyż i tak pewnie się zabiję w dosyć szybkim czasie, no bo ja, <laughs> znając moje możliwości z Agario, to nie pożyję za dużo, ale może tym razem mi się trochę więcej uda przeżyć.
No, to jest kolejne wyzwanie między mną a rickipl.
Tak, tym razem będzie trzeba popatrzeć, kto ile będzie miał, jaki kto będzie miał wynik i na końcu...
I zobaczymy, kto był lepszy na serwerze. No to było dobre zagranie.
<laughs> Nie.
To było dobre zagranie, tylko aby się nie skuł.
No bo tu było trochę tych węży. Dobra, dajesz. Czyli ja na razie
Ja mam... Zmienić nazwę?
Final Way. Możesz grać na mojej, jeden ciul.
Tak, o, ja będę
Czyli miałem 25, trochę to słabo, ale...
25 i 5. To teraz wchodzi mistrz do gry.
No, dobra, 25. Ty się nazywasz tylko Ri.
Teraz gram... Tego nie jeździsz, Markulo. Chodź. Pa, zapieprza obie. Ani bumerang.
<laughs> Chyba jakiś lag był, coś ci powiem.
Gdzie lagi? Ja to żadnych lagów nie widzę. O, chyba jakaś mrówka idzie.
No to teraz może nie widzisz, ale przedtem był chyba.
Brrr, Kasiu.
Ej kurde, dlaczego ja zawsze w takich grach przegrywam, no?
Bo jestem dobry.
To jest gówniane!
Ja tutaj trenowałem przed tym ho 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 hopie.
Ja też trenowałem, grałem 2 minuty.
A ktoś trenował, ja trenowałem łącznie 30 dni. Ja no żartuję, taki suchar.
No 30 dni to powiem ci, że dosyć hardkorowo.
30 dni to ja byłem u ciebie z 5 razy w tym czasie.
No pewnie gdzieś koło tego, nie powiem, że nie. Dobra, dajesz go zabij. Będą punkty.
Nie, ty szmato z Niemiec.
Dobra.
I tak jest, widzisz?
250.
Jestem Ri. Ski.pl. Jesteś ty.
A, jego, suń tą dupę.
Co tak suwasz po tych
Co tak suwasz po tych, nie wiem.
suwach?
Po tych suwach. 2 minuty ogólnie już 2 razy graliśmy. Dosyć szybko nam to idzie.
O, wiem, bo my są w tym grze zajebiści.
Tak, to wszystko jest kurde wykalkulowane.
Jest cool, ta gra jest taka fajna, że aż no, taka fajna.
Nie, ona jest całkiem fajna. Według mnie pobija Agario w wielu aspektach.
Ja tą...
Gdyż w Agario jak masz dużą kulkę, to co ci zrobią?
Zrobię ci duży, bo cię mogą zaraz zjeść. A tam w ogóle jak jesteś duży, to pomału ci kulka lata po tym, po orbicie. Wkoło słońca.
Koło słońca jeszcze dalej, nie?
Ja tą grę Slitherio zauważyłem na kanale Karolek95.
Oglądam go bardzo często, dlatego tak to zacząłem grać, trenować i Konrada tak zmotywowałem do nagrania tego.
Reklamujesz kanał, który nas nie zareklamuje. <laughs>
No tak wyszło, no ale napiszę mu na Facebooku, żeby mnie zareklamował.
No ja tam akurat nie zacząłem.
O cholera.
Ja tam akurat nie miałem chęć przez...
Ale się mu udało, chłopie.
Jaki cwel? Ja miałem aktualnie zamiar nagrać przez to, że Kajuś po prostu napisał, no.
No to też, no też, bo dał komentarz pod filmem ostatnim z gier targowych. I tam było
Pamiętasz swój rekord w ogóle?
mój 254.
Tak. 254. Dobrze, to po prostu weźmiemy, który ma największy wynik, ok? Nie, że sumujemy, bo ja nie pamiętam już, ile nawet miałem, tylko po prostu będziemy mieli...
Ty miałeś 25,5.
Dobra, ale to po prostu najwyższy, ok? To będzie miał największego węża, to ten wygra.
Dobra, spoko.
Ja bym to tak zaszarżował, tylko że się boję, że ja to zaraz umrę w piździe.
No tam gościu jakoś tam coś o, już przegrałeś, ci zablokuję. A nie.
Nie, on ma mnie w dupie.
Nie udało ci się, bo jakby zauważyłem cię wcześniej, to może by coś z tego było, no ale... Udałoby ci się, jakby coś innego zrobił.
<laughs> Ja jestem słaby w takie gry.
Nie pobiłeś mnie jeszcze.
Wiem. No, ty jesteś Ri, wiadomo. No co za chamstwo i to od razu na początku masz takie te...
Ale się mi udało.
No prawie, prawie trochę umarłeś.
Mnie ten ćwok zjadł.
No, nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie.
No. Ale ogólnie gra jest spoko. Fajnie się nią gra, można się przy tym fajnie odprężyć, jak to się mówi.
Tak, Karol robi recenzję gry.
Dokładnie.
<laughs> Fajna.
Zawiera ona fajne takie, o kurde.
No jeszcze może powiedzieć, że zawiera sceny erotyczne, nie?
Nie, tego nie powiedziałem.
Chociaż w sumie jak się te węże dotykają, to tam nie wiadomo, co tam się dzieje.
No właśnie, w sumie rację, tam nie wiem, gdzie się oni tam stykają, no wiesz. Ale czemu jest, jak się jeden stuknie, to drugi zginie?
No tego ci nie wyjaśnię, to jest...
Właśnie chciałem zrobić recenzję, ale nie wiem, o co chodzi wtedy. Jestem zbyt mądry, żeby to ogarnąć. O! Ty szuju.
Ty szuj.
Ładaj mi to.
<laughs> Tak, zabij.
Nie udało mi się zebrać, patrz, to wszyscy lecą. O! Szybko, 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 szybko.
Ty jak żeś się nafidował.
Patrz, chłopie.
No i kurde, jestem skazany chyba na porażkę niestety.
Kolejny raz. No nie, nie! Patrz, chłopie, patrz, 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 chłopie.
Tak, tak. Wiem, 700.
Chłopie, widzisz to? Widzisz? Widzisz?
Dlatego sobie nie bij mnie po plecach, bo ci oddam.
Widzisz? Chłopie, nie masz szans, człowieku.
Że ja nie mam szans. Że ja tego nie pobiję? Że ja tego nie pobiję?
Załóż się o stówkę, a przegroś.
Kurna, no wolę tą, no chcę tą stówkę, tak.
O, tam było, dobra, nic nie mówiłem.
Tam to była śmierć.
Co tam było? O, te punkty właśnie.
No, ale ja chcę pograć trochę bezpiecznie.
Good, naprawdę. O, ty, dobre to było.
Widzisz, to ja mam wszystko kurde wyliczone, nie?
Ty, mogę chyba to się przegrać. O ty chamie pospolity.
Może się chcesz o tą stówkę założyć?
Nie, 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 ja nic nie mówiłem.
<laughs>
A potem będę tego działo, żebym się nie założył.
No, pewnie tak.
To gramy jeszcze po jednym razie.
<laughs> Tak.
Nie, bo ta gra jest fajna, fajna.
Nie no, zagramy tak myślę z
Tato to widzę.
20 minut i zobaczymy po prostu, kto będzie miał najwyższy wynik do tamtego czasu, nie?
No. Dokładnie. Bo ta fajna, to jest taka fajna gra, taka miła, taka kolorowa.
<laughs> Powtórzyłeś to już 50 razy.
Kolorowe oczy ma, dupy jak u słonia. <laughs> Sorry, to nie powinno tak wyglądać.
No nie.
O.
Kurde, to już mnie ofensywnie.
Jak chłopie raz miałem chłopie coś około...
Nie! Ja pierdolę! Nic nie mówiłem.
Siema dole.
10 punktów mi brakło do ciebie. Bo mnie...
Czegoś nie założyłem. No debil ze mnie.
A,
Mogłem się założyć,
chciałeś stówkę, chciałeś stówkę, chciałeś.
byś mi tu już stówkę dawał.
No, ale nie założyłeś się i...
Ah, chodź, smakołyku.
Mniam, mniam.
Jakie dobre, Nutella.
Nutella. No, do Nutelli to trochę niepodobne.
No tak no, takiego robię w Chinach.
No, nie wątpię, nie wątpię. Kurde.
Ta gra jest hardkorowa.
No, tak trochę.
Ja się w nocy, jak to grałem, to się w nocy bałem, żeby mnie nie zjadło.
<laughs> Tak, w nocy miałeś horrory, bo żeby cię pająk nie, znaczy wąż nie zjadł.
Jak to jest pająk, to ja jestem ptakiem.
No kurde, a wywalić cię przez okno, zobaczymy, czy jesteś takim.
Wiem. Nie powinienem próbować. Nie mam skrzydeł.
Może być...
Czekaj, zabiję koguta, to będę próbował.
Ptaki, jak się rodzą, też na początku nie umieją fruwać, a wtedy właśnie ta ich mama ptak ich zrzuca i one wtedy się uczą.
No. Rzucają na bungee, które szybciej spadnie.
No, nie do końca o takie coś mi chodziło, ale myślę, że jakoś to tam wyjaśniłeś.
Wykalkulujemy tego wszystko. Ja wszystko wiem. No ale okej. No patrz, jak jestem sprytny.
No, taki jesteś sprytny, że zaraz zginiesz.
No fajnie. Ale mnie wspierasz. W trudnej sytuacji.
Trudne sprawy.
Dlaczego ja...
Nie wiem.
Czy jestem tutaj, a to nikogo koło mnie nie ma?
Bo jesteś na obrzeżach. Ale bym się śmiał, jakbyś tak teraz, jakbym cię tak wyprzedził, byś tak i byś zginął.
To bym go zabił.
<laughs>
Chodź tu, kiszone.
Ale bym się śmiał. Ale niestety, no nie mam się z czego pośmiać.
Śmiał, śmiał, śmiał.
No to jest kurczę no, tragiczne, że nie jest tak śmiesznie.
Powiedziałbym kawałek o takiej pewnej osobie, ale nie, bo będę tę osobę obrażę. Albo osobę nawet. Bo to jest o takich osobach, które mają taki kolor, no bo nie powiem, włosów. To jest o blondynkach, ale nie będę mówił, bo potem będą mnie blondynki wytykać palcami, to ten, że jaka blondyna nie lubię za takiego, nie, koniec.
<laughs>
Nie będę zrobił sobie ja z blondynek.
O, jakie duże prosiątko przyszło.
Prosiątko. Chyba żabojady.
<laughs> Prosiątko. Rebę. Kurwa, to żaba. <laughs> Idź na koniec świata.
To żaba, no. Nie, bo tam jak tam wylecę, to mnie zabije.
Wiem.
No fajnie, ale coś dobry. Ale to jest tylko na dobry.
Jestem, no ja ci chciałem pomóc, żeś byś, wiesz, no.
Żebym wyjechał szybciej, nie?
No.
No, ty jest dobry, kurwa.
W gruncie rzeczy to o to mi chodziło.
I co się stało, że mnie... O, przystawka.
No obiad, kurde. Ej, to jak on umarł, jak tu nikogo nie ma w ogóle?
Może tego nikt nie zebrał.
No, może nie, ale tak dziwnie.
Tak łatwo się tak poszędać, to może ktoś zostawił coś jakieś przystawkę. A za chwilę będzie deser.
No, nie wątpię, jesteś 134, 138 już.
Uuu, opie, widzisz?
No, dajesz, dajesz.
Jestem taki gruby jak ośmiornica.
Nie wiem. Też nie wątpię. O, The Inferno.
O, inferno.
Goń żabojada.
Nie będę go gonił, bo jeszcze mnie zabije i tyle będzie. Ja chcę żyć. No, na pewno tak zrobisz.
<laughs> Nie, no chciałem zobaczyć, czy spacja coś robi. Ale...
A tam coś zrobi, to mnie chyba na karę śmierci zbawił.
Zbawiłbyś mnie na karę śmierci. No ciekawie ty tam masz w domu.
Ja dzisiaj tak majaczę, że już nie wiem co gadam, kurde.
Ciekawie. No, nie wątpię.
Ty to wszystko wątpisz.
Ja no mówię, że nie wątpię, czyli że...
No bo ty jesteś jakiś taki inny dzisiaj. O. By mnie walnął.
Jak cię nas...
Jaki gość. Czego tam nie mogłem być bliżej niego?
Bo nie.
Nie chwal się.
Bo tak wyszło.
O, jest przystawka.
Weź jeszcze wdupił chyba od dołu, nie wiadomo po co. Nie wiadomo po co i dlaczego.
Tam to sobie już weź. Jestem 106 na serwerze.
No.
106, kumasz?
No nie.
No to się zapytaj, o co chodzi.
Nie. <laughs>
Jestem 99 na serwerze. Wow, yeah.
Już to trzeci.
Jakim prawem? 96, widzisz? Świat jest piękny, dookoła świata jest piękny.
99. O kurde.
Ten świat jest okrutny w chwilach, w których jestem szczęśliwy.
Ej, ty naprawdę dzisiaj, co ty piłeś?
Herbatę ja do ciebie szedłem. Tylko ja jej nie robiłem, także nie wiem, co tam było.
Kurde. A, to mogę się spodziewać wszystkiego.
No, czasami tak jest. Ty hadro wyjebna.
Bęk. Bęk.
Ale patrz, ile było. 1000, jaka to jest liczba?
<laughs> Jaka to jest liczba?
1595.
A to dobry jesteś z tej matematyki. Dobry.
Opie, ty się nie odzywaj. Bo zobaczymy, jaki ty będziesz miał wynik. 2,5 i będzie koniec.
Ale ja jestem rozszerzony.
Ty, mogliśmy sobie kupić Maxa.
Mogliśmy w ogóle do sklepu pójść.
Gdzie idziemy? Nagramy.
Ja pierdzielę, nie, no ja go chciałem porobić.
Haha, porobiłeś se.
Ja go chciałem porobić.
Porobiłeś se, długo.
No porobiłem se, no.
Opie, ja już grałem z 15 minut, chłopie, a ty, chłopie. Nie.
Cichaj, no. Jakbym go zabił, to bym od razu miał więcej punktów niż ty, kurde.
Ledwo zaczął i skończył. <laughs>
A idź pan w ciul.
Opie. Boa jest pierwszy.
No, bo zawsze jest pierwszy. On ma największy DPS. On najwięcej bije. Choć w sumie chyba nie, ale...
<laughs> Ty, o ty szujo. Nie! Nie, daj życiu się.
Dobra, ten gościu chyba chce cię zabić.
Napij się. No albo ja jego zabiję.
Ten udało ma tak wydupione na ciebie. Aha. A ma wydupione na życie, tak se prosto jechał.
No, tak prosto. A co tam sobie jadę?
No jedziesz, jedziesz, walczysz, dajesz.
Kogoś tu resztki zostały, pa w te, no jelita, grube i cienkie. O ty kurwo. Nie my to zajebano. Kurwa, nie będzie. Sorry, ale to muszę zrobić. O, jakiś masażyk zrobię. <laughs> Dobra, graj, graj, sorry.
Siekierą ci przerypać?
Nie, motyką.
A, tak.
Ała.
Czemu ała? Co się stało?
Czuję się o... Fajnie. Patrz, taka fajna mapka, no nie?
Nie szturchaj mi ręki.
O. O.
Siekierą ci wyrypać?
<laughs> Nie motyką.
No motyka, no dalej mam motykę, no motyką będzie mi gorzej.
Z tego lepszy.
Co? Se kup lepszą. No dobra, kupię motykę. Jak przyjdą tylko pieniądze z YouTube'a, to kupię motykę i...
Dlatego to jest to daleko, chłopie, nim ci przyjdę, to nim chłopie Poczta Polska się uruchomi, to już będzie emerytura.
No, bywa, nie? Mój kolega sobie ostatnio coś zamówił na Poczcie Polskiej, to mu przyszła paczka po tygodniu, więc wiesz. Ty, cześć Szujo. Zgiń.
Zgin, proszę, zgin.
Ziomuś, daj mi wygrać, proszę.
Szkoda, że to nie ma czata.
Może i dobrze.
Czemu?
Nie wiem, ale może i dobrze.
Opie, ja cię zaskoczę. Na każdej serii mam... Na każdym...
O kurwa.
Ja pier... Nie! Nie!
Skuję się, kurwa.
Zawał serca.
Ja was zaskoczę.
Ale...
I Mateja też. Na każdej nowej serii mam nową wazelinkę.
Znowu kupiłeś?
Tak, myślałem, że mi się skończyła.
Telefon mi dzwoni. Ty, kurde.
Halo, policja?
Potem odbiorę. Nie mam czasu. Nagrywam.
Halo, Jaćka? Pomóc ci? Dam sobie radę. A to ci pomogę.
<laughs> Nie, wątpię, że Jaćka, ale...
To było w Kargulu. Sami swoi.
No, wiem. Podejdź do płota.
Jak ja podchodzę.
Dokładnie. A płot.
Oddaj mi konia.
A po co? Bo ja podchodzę.
Nie mam.
Ty jak się skuli. Jakie pacany jedne.
Oddaj mi konia, nie mam.
<laughs> Nie mów.
Oddaj konia, nie mam. Szkoda, taki amerykański, szkoda.
Dokładnie, polecamy film. Ty, ten ziomek mnie jeszcze chce porobić. Nieładnie. Nieładnie to z jego strony.
Co sobie ma porobić?
Weź mi nie sturchaj, bo cię zaraz sturchnę, to...
Ja cię nie szturcham.
Jak wyciągnę noża, to by...
Od powrotu. Skuj się, cioto, skuj no.
Chciałbyś.
Błagam, skuj się. Jestem tak miły, że się zaraz skujesz.
Wiem.
No to po co grasz, jak wiesz, że się zaraz skujesz?
Nie wiem.
O, tam były punkty. Idź co wiesz. Szybko.
Jak mam przez niego przejść?
Dokładnie. Przecież wuj... Ale ci się udało, cwelu. O lol.
Jestem większy od ciebie.
Ty chamie pospolity.
<laughs> Ty chamie po... <laughs> Daj się jeszcze raz dupi.
Jak ty to robisz, że oni się tam kują? Teraz ty się tam skujesz, wiesz o tym.
To jest skill. To jest tajna technika mistrzów Shaolin. Kurwa! Nie, jeszcze przycisnąłem to. Nie, nie, ja się nie zgadzam. To jest hańba. To jest nie wiem co.
Jest 17 minut.
No.
To jeszcze ostatni.
Tak, jeszcze ostatniego grasz ty.
Kurwa, czego to takie było piękne dla ciebie. Jak cię pobiję, to ty słaby.
Bo...
A jak cię nie pobiję...
Jak cię pobiję, to jesteś słaby. A w sobie dobrze powiedziałeś, kurna.
No właśnie. <laughs> Brawo ty.
Ej, no, ja dzisiaj mam mózg wyłączony, przepraszam cię.
Ej, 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 ej.
Dobra, skończyło się, wygrałem.
Ej, czekaj, nie!
No tak! Miało być ostatnie.
Patrz, byłem samo ry. On myśli, że to jesteś ty. Czekaj, to sobie. Dobra, dobra. A to teraz chyba na tyle chyba, no nie?
Ej, mam pytanie. Czym się zmieniają quality? Znaczy jakość. Jest low i high tylko, nie ma medium w ogóle. Jak na low wygląda ta gra? To już się nie liczy do rankingu, tylko sobie zobacz, jak ta gra na low wygląda. O kurwa.
Love my country.
Powiem ci, że ta gra gorzej wygląda. Jadę. Ninja.
Na ścięcia.
Pojechałem!
Jak baleron.
Nie dobra, jadę prosto, zobaczymy, co się stanie.
Patrz.
Znając życie, to najwięcej zrobię jak...
Ty kurwa, zbieraj punkty.
<laughs> Nie, nie steruj, nie, dajesz.
Dobra, ja gram.
Tak na jolo.
Dobra, dobra.
Dajesz w górę, jedziemy. Ciekawe, co zrobiłem. Pewnie wydupimy...
Dojedzie do końca mapy i wybuchnie.
Nie, ja się zabiję po drodze. A tak z ciekawości. Zobaczymy, może... A się okaże, kurde, 3000 punktów. <laughs>
Ja bym się skończył.
Nie pykło.
Ty no, blisko było.
Ale...
Ty, grajmy tak do... Jeszcze chwilę.
Nie, no nie, dobra, dobra, nie.
Nie, czekaj. Player? Ja tam nie ja o, trafiłem.
<laughs>
Czekaj, puść, puść. Ja nie tak leci. Ustaw w którą stronę, niech leci. O. Poleciał, o.
Dobra, dwa razy spróbowaliśmy jeszcze takiego eksperymentu. Dobra, ale tym razem wygrałem ja, nie like Wagario.
Co ty kurwa ode mnie chcesz? Byłem tak lepszy.
No, chyba, nie wiem, 2700.
Jaki miałeś rekord tutaj? No, ile? Ja miałem 3.
Ale to nie tutaj.
Tu.
Nie.
A.
Gdzie tu? Tu mieści tu.
Dobra, przepraszam.
Dobra, ale dobra, w każdym razie nie będziemy się już kłócić, tak więc chcemy w tym momencie...
My się nie kłócimy, my się... To było...
Jak powiesz coś pedalskiego, to cię walnę.
Dobra, nie będę nic nie mówił.
No właśnie, więc tak więc w tym momencie chciałem zakończyć ten odcinek, tak więc Karol, możesz się teraz pożegnać. Pierwszy raz ty się żegnasz, bo...
Chciałem się wami pożegnać bardzo serdecznie. Zapraszam na kanał PODKARPACKI LS Team. Wchodźcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a będzie 100 subskrypcji. Nagramy taki specjalny challenge z rickipl. Także dawać, jest moc. Brakuje mi 10 subskrypcji. Także dajcie radę. Teraz twoja kolej, Madeju.
No to ja, żeby nie być gorszym, to też tak się ambitnie pożegnam, cześć.
To było bardzo ambitne.
Wiem, więc nara, zapraszam do komentarzy, do lajków i cześć.
<laughs> Siema.